Zna pan wynik meczu z Zagłębiem Lubin?
Znam. 4-0.
E, Nie, nie znam.
A pani zna.
No, 4-0.
Pan myśli, że to jest dobry start?
Bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry, oczywiście.
No, pozytywny jak na razie, no zobaczymy co będzie dalej. <clears throat> No myślę, że dalej o utrzymanie będą się walczyć, także no nie ma co oczekiwać jakichś kokosów po tej drużynie. Niech spokojnie się utrzymają.
No skoro 4-0 na pierwszy mecz, to myślę, że to jest dobry start.
Następny mecz gramy z Lechią Gdańsk, najbliższy poniedziałek. Mm, jakby pan mógł obstawić wynik tego meczu spotkania?
1-0 dla Pogoni.
No to 1-0 dla Lechii.
Dla Lechii.
Dla Lechii.
Jeśli to jest mecz u siebie, no to po starcie Lechii myślę, że jakieś 2-0 dla Pogoni.
No nie wiem. 2-1 dla Pogoni.
To ja obstawiam, że będzie e, 2-1 dla Pogoni, ale nie uzasadnię dlaczego tak jest. Trzymam kciuki.